Możemy przesunąć trochę. Przesuńcie, o. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Miejsca mamy dużo. Pokażcie to do kamery, jak to wygląda. Rozwijmy to. O właśnie, tak wystarczy, wystarczy. O, wspaniale. Podpisujemy się wszyscy na żaglu dla życia. To jest żagiel wspólnoty Wiara i Światło. Tak jest. Tomek, podpisałeś się? Tak? Podpisałeś się? Dobrze. Dziewczyny, podpisały się? No koniecznie, to nasz wspólnotowy żagiel dla życia. Wpisujemy swoje imię, może być nazwisko. Marta, wpisałaś się? Już. Karolina, dziewczyny, Iwona. No jak to nie musisz? Ja wiem, że ty jesteś dla życia, ale trzeba... To jest nasz wspólnotowy żagiel, wspólnoty Wiara i Światło i ten żagiel poniesiemy w Marszu dla Życia 19 kwietnia.